Anka, to dla ciebie ta rymowanka. Życzę ci, by owej zimy na bogato święta były, choć bajeczkę ci opowiem bardzo ładną o królowej, o pałacu w złotym lesie i o księciu w Mercedesie. Swoim brokatowym blaskiem betlejemską wszyć mi gwiazdę. Twoje sny niech się ziszczą o pomadce w smaku wiśni, o portfelu pełnym siana, o solarium już od rana, o karnecie do fryzjera, może złowisz milionera, 100 par butów, drogich ciuchów i w sypialni więcej ruchu, w pustej szklance pomarańczy, a jeśli to ci nie wystarczy, może da się tak zrobić, żeby śnieg sypał różowy. A oprócz tego jeszcze mnóstwo, mnóstwo energii, energii, energii. Wesołych świąt!